dziesiątego października obchodzimy Międzynarodowy Dzień Zdrowia Psychicznego. Ustanowiony został, aby promować zdrowie psychiczne, definiowane jako jeden z podstawowych elementów zdrowia ogólnego oraz czynnik odpowiedzialny za właściwy rozwój psychofizyczny oraz społeczny jednostki. W ostatnim czasie zarówno my, jak i nasi uczniowie zostaliśmy narażeni na mierzenie się z bardzo trudnymi sytuacjami, wpływającymi traumatycznymi na nasze życie prywatne i zawodowe. Wielu uczniów odczuło skutki sytuacji kryzysowych, a przed nauczycielami pojawiło się ogromne wyzwanie związane ze wsparciem dobrostanu psychicznego dzieci i młodzieży. Dzisiejsze spotkanie ma na celu przede wszystkim odpowiedzieć na pytanie, co nauczyciel może i co powinien zrobić w sytuacji, gdy zauważy, że z uczniem dzieje się coś niepokojącego. Zacznijmy od zdefiniowania sytuacji trudnej i sytuacji kryzysowej. Sytuacja trudna to każda, która ma element nowości. Dezorganizuje życie jednostki, powoduje konieczność poradzenia sobie z nią, jest początkiem zmiany zachodzącej w człowieku oraz jego otoczeniu. Ma miejsce, gdy dochodzi do tak zwanej nierównowagi między potrzebami i zadaniami, a sposobami i warunkami ich realizacji. Jest to sytuacja ewidentnie stresowa, która wiąże się z przeżywaniem nieprzyjemnych emocji i wymaga od ucznia, który jej doświadcza, dużego wysiłku oraz mobilizacji w poradzeniu sobie z nią. Są to sytuacje, w których nastąpiła niemożność zaspokojenia potrzeb, również tych społecznych i psychicznych, jak przebywanie w izolacji, doznanie osamotnienia, zawodu, pokrzywdzenia. Do sytuacji trudnych zaliczymy również wszelkiego rodzaju przeciążenia, utrudnienia, które występują wtedy, gdy poziom zadania pozostaje na granicy możliwości fizycznych, umysłowych czy też wytrzymałości nerwowej człowieka. Sytuacją trudną w końcu może być na przykład początek nauki w nowej szkole czy przejście do innej klasy, gdzie zarówno nauczyciele, jak i rówieśnicy są osobami nieznanymi. Obciążenie nauką ponad możliwości ucznia również wywołuje sytuację trudną, stres, presja wymagań, kłopoty w domu, utrata pracy przez rodzica, słowem wszystko, co zaburza tak zwane normalne funkcjonowanie jednostki. Jeżeli uczeń nie poradzi sobie z sytuacją trudną, nie otrzyma wsparcia bądź nie posiada odpowiednich zasobów w postaci konkretnych kompetencji odpowiednich do poradzenia sobie z daną sytuacją, może dojść do sytuacji kryzysowej. Kryzys to nie samo wydarzenie, tylko reakcja na nie. Jedna z definicji mówi, że kryzys jest odczuwaniem lub doświadczaniem wydarzenia bądź sytuacji jako trudności nie do zniesienia, wyczerpującej zasoby wytrzymałości i naruszającej mechanizmy radzenia sobie.
Sytuację uznaje się za kryzysową, jeżeli następuje nagle, szybko zaczyna się rozwijać, wzbudza bardzo silne, często skrajne emocje jak lęk, strach, bezsilność czy bezradność, dezorganizuje codzienność, uruchamia mechanizmy obronne pomagające nam radzić sobie z trudnościami. Kryzys rozwija się etapami, które w zależności od osobowości człowieka trwają dłużej lub krócej. Możemy wyróżnić następujące jego etapy. Pierwszy to doświadczanie napięcia. Odczuwamy lęk, złość, pierwsze symptomy frustracji. Uruchamia się tak zwane zaplecze, czyli zostają wdrożone działania racjonalizujące tę trudną sytuację. Poszukujemy informacji, uruchamiamy kontakty z bliskimi, zwracamy się w stronę pasji, hobby, podejmujemy działania związane z zadbaniem o naszą przyszłość. Bardzo charakterystyczne może być tutaj robienie zapasów, czy też porządkowanie dokumentów. Człowiek w konfrontacji z wydarzeniami problemowymi stara się rozwiązać tę sytuację dotychczas stosowanymi metodami, które zawodzą, przez co wzrasta lęk i napięcie. Sytuacja kryzysowa przechodzi do etapu drugiego, w którym zauważamy narastanie napięcia w związku z tym, że kryzys przeciąga się w czasie. Narastający żal, lęk, złość, pogłębiająca się frustracja i bezsilność, te emocje, które symptomatycznie odczuwaliśmy na pierwszym etapie, przechodzą na wyższy poziom. Człowiek zaczyna mieć poczucie utraty kontroli nad własnym życiem, a dotychczas podejmowane metody poradzenia sobie z trudną sytuacją przegrywają w sytuacji kryzysowej w związku z tym, że zaczyna ona rozciągać się w czasie. Na tym etapie bardzo charakterystyczne jest też rodzenie się konfliktów. W tym momencie sytuacja kryzysowa przechodzi do etapu trzeciego, który nazywamy zmianą perspektywy patrzenia na sytuację. W tym momencie następuje weryfikacja stanu rzeczy. Zmieniamy cele na te, które są możliwe do realizacji tu i teraz. Racjonalizujemy tę naszą codzienność, bo skoro nie mamy wpływu na przyszłość, warto jest skoncentrować się na tym, co tu i teraz. Charakterystyczne dla trzeciego etapu mogą być działania e, pomocowe, społeczne. Poszukujemy też własnych sposobów rozwiązania problemów, e, maksymalnie mobilizujemy naszą energię. Na tym etapie powinno nastąpić złagodzenie kryzysu. To jeszcze nie jest jego koniec, natomiast uczymy się w tym odnajdywać i żyć.
Jeżeli natomiast złagodzenie kryzysu nie nastąpi, istnieje ogromne zagrożenie czwartą fazą, czyli tak zwaną ostrą fazą sytuacji kryzysowej. Następuje ona wówczas, gdy nie uda się właśnie w trzeciej fazie złagodzić skutków kryzysu. To, co możemy odczuwać, to zmęczenie i frustracja, bardzo obniżony nastrój, możliwe stany depresyjne i mogą na tym etapie pojawić się zachowania destrukcyjne podejmowane w celu zmniejszenia napięcia i zredukowania zbyt silnych emocji. To, w jaki sposób poradzimy sobie z sytuacją kryzysową, to w jaki sposób radzą sobie z nią nasi uczniowie, zależy w bardzo dużej mierze od tak zwanych czynników wsparcia. Wśród nich wymienimy zdolności poznawcze, czyli na przykład wysokie I Q, zdolności uczenia się, zdolności werbalne, umiejętności planowania, realizacji celów. Do tego dołożymy temperament, czyli towarzyskość, zdolności adaptacyjne. Za tym pójdą mechanizmy samokontroli, czyli radzenie sobie z negatywnymi emocjami, czy też samokontrola impulsów. Wśród czynników wsparcia ważne będą również tak zwane kompetencje społeczne, czyli umiejętność porozumiewania się, nawiązywania przyjaźni, rozwiązywania konfliktów. Dalej ważnym czynnikiem będzie pozytywny obraz siebie, czyli wysoka samoocena, wiara w swoje możliwości, poczucie własnej skuteczności. Aż w końcu posiadanie planów i celów, które pozwolą zbudować perspektywę na przyszłość i nie koncentrować się na sytuacji kryzysowej jako tej ostatecznej. Wśród czynników wsparcia warto wyróżnić tak zwane czynniki indywidualne, bardzo istotne, jeżeli chodzi o zaplecze, pozwalające uczniowi poradzić sobie w sytuacji trudnej i kryzysowej. Wymienimy wśród nich relacje rodzice-dziecko, czyli więź z rodzicami, wsparcie rodziców, zasady rodzinne, jasne oczekiwania, dobra komunikacja, czy też zaangażowanie rodziców w szkolne sprawy dziecka. Dalej czynnikiem, który wspiera i pomaga, będą tak zwani konstruktywni rówieśnicy, czyli tacy, którzy akceptują normy, są wspierający, mają ambicje, aspiracje zarówno edukacyjne, jak i społeczne. Kolejnym czynnikiem, o którym warto wspomnieć i warto pamiętać, to dobrzy i kompetentni dorośli, bowiem oparcie w zaufanej osobie dorosłej, na przykład rodzicu, trenerze sportowym, nauczycielu, w sytuacji kryzysowej jest niezmiernie istotne, jeśli nie najważniejsze. Kolejnym czynnikiem chroniącym i pomagającym poradzić sobie w sytuacji kryzysowej jest tak zwane poczucie przynależności, na co może się złożyć dobry klimat w szkole, wymaganie od uczniów odpowiedzialności i udzielania sobie wzajemnej pomocy.
W końcu czynnikiem absolutnie pomocnym będzie dostęp do pomocy psychologicznej i przedmedycznej. Najważniejszym jednak czynnikiem chroniącym ucznia przed szkodliwymi konsekwencjami sytuacji kryzysowej jest pomoc i wsparcie otrzymywane od swoich bliskich, od nauczycieli, a także od innych osób z otoczenia. Co zatem można zrobić, jak należy zareagować, by pomóc? Przede wszystkim należy być uważnym i zwracać uwagę na nagłe, rozciągnięte w czasie zmiany zachowania ucznia. Kiedy zauważymy coś, co nas zaniepokoi, musimy zareagować. Warto zastosować schemat pierwszej pomocy emocjonalnej, który może być jednocześnie schematem interwencji nauczyciela w sytuacji kryzysowej. Krok pierwszy: zauważ problem. Krok drugi: nazwij go. Krok trzeci: zainicjuj rozmowę i porozmawiaj z uczniem. I krok czwarty: działaj. Omówmy poszczególne kroki pierwszej pomocy emocjonalnej. Pierwszy z nich to zauważ problem. Jakie zachowania powinny zwrócić naszą uwagę, powinny nas zaniepokoić i spowodować, że zaczniemy działać? Przede wszystkim każda nagła zmiana zachowania ucznia, która stanowi odstępstwo od tak zwanej normy. Nauczyciele znają swoich uczniów i potrafią świetnie odróżnić te zachowania, które wynikają z normy rozwojowej czy też chwilowej niedyspozycji, od tych, które już powinny zaniepokoić i zainicjować działania pomocowe. Wśród tych zachowań, które powinny zwrócić naszą uwagę, możemy wymienić drażliwość, labilność emocjonalną, impulsywność, pobudzenie psychoruchowe, obniżony nastrój, apatię, bierność, bezczynność, niechęć do aktywności, nawet tych, które wcześniej sprawiały dużo przyjemności, wycofanie się z grupy rówieśniczej, kontaktów i relacji z bliskimi, obniżenie wyników ocen, problemy z koncentracją, pamięcią, zmiana apetytu, problemy ze snem, o czym mogą nas poinformować na przykład rodzice, negatywistyczne wypowiedzi, brak dbałości o wygląd, tak ważny przecież w okresie adolescencji, krytycyzm wobec siebie, nasilone skargi na objawy somatyczne, autoagresja czy też zainteresowanie tematyką śmierci i samobójstw. Musimy pamiętać, że jeżeli te zachowania powtarzają się, trwają około dwóch tygodni, niezbędna jest interwencja.
Krok drugi pierwszej pomocy emocjonalnej to nazwanie problemu. Nazwij wprost to, co widzisz. Podchodzimy do ucznia i komunikujemy to, co zwróciło naszą uwagę, co nas zaniepokoiło. Na przykład, widzę, że od kilku dni jesteś stale smutna i przygnębiona. Widzę okaleczenia na twoich rękach. Zauważyłam, że od kilku dni zmieniłeś swoje zachowanie. Jesteś rozdrażniony, reagujesz złością. Zauważyłam, że ostatnio pogorszyły się twoje wyniki w nauce. Następnie dobrze jest opisać swój stosunek emocjonalny do tego problemu. Na przykład, martwi mnie to, co widzę. Zależy mi, żeby ci pomóc. Przykro mi, że spotkało cię coś złego. Zapytaj, co możesz zrobić, jak pomóc. Zainicjuj rozmowę. Zadeklaruj pomoc. Porozmawiajmy. Na pewno znajdziemy jakieś rozwiązanie. Rozmowa z uczniem to dobry sposób na poznanie jego trudności i przeżyć i sama w sobie stanowi rodzaj wsparcia. Musi być jednak właściwie przeprowadzona, żeby faktycznie odniosła zamierzony skutek. Co jest istotne w trudnej rozmowie z uczniem? Przede wszystkim musimy zadbać o stworzenie poczucia bezpieczeństwa. Ważne jest miejsce, gdzie nikt nie będzie przeszkadzać. Ważny jest czas, by był dogodny zarówno dla ucznia, jak i dla nauczyciela, a rozmowa nie była przeprowadzona w pośpiechu. Szczerość i uczciwość w rozmowie. Nie obiecujmy uczniowi zbyt wiele. Możemy nie być w stanie zrealizować jego obietnic, a to tylko zniszczy jego zaufanie. Nigdy nie obiecujmy też absolutnej dyskrecji. Musimy to rzeczowo wyjaśnić uczniowi. Dyskrecja uniemożliwi pomoc. Często też taka rozmowa jest pierwszym krokiem konkretnej procedury szkolnej, zatem dyskrecja mogłaby wiązać się ze złamaniem prawa. Kolejnym ważnym elementem przeprowadzania trudnej rozmowy jest język adekwatny do poziomu poznawczego ucznia. Nie używajmy specjalistycznego słownictwa. Unikajmy też używania sformułowań typu sprawca, ofiara. Zawsze mówmy wprost o problemie. Nie bójmy się mówić okaleczenie, samobójstwo, przemoc. To skonkretyzuje sytuację i zamknie uczniowi furtkę ucieczki od problemu. Jest to też komunikat, że od teraz sytuacja pójdzie już tylko do przodu. Kolejnym istotnym elementem w trudnej rozmowie z uczniem, z którego warto zdawać sobie sprawę, jest konieczność podążania za tematem rozmowy ucznia, uważne słuchanie, cierpliwość, reagowanie na bieżące potrzeby ucznia, jak na przykład niechęć do podejmowania jakiegoś tematu, potrzeba milczenia, czy też odwrotnie, potrzeba wyrzucenia z siebie trudnych przeżyć i emocji. Nie wywierajmy presji czasu, nie zgadujmy, co uczeń chce powiedzieć, nie kończmy za niego zdań.
Kolejną kwestią, z której warto zdawać sobie sprawę przy okazji prowadzenia trudnej rozmowy z uczniem, jest tak zwana dynamika rozmowy. Jej początek to zwykle czas na zbudowanie relacji, zapoznanie się, oswojenie się z tematem, z rozmówcą, z miejscem rozmowy. W tym czasie najczęściej podejmuje się bardzo ogólne tematy, takie neutralne i niezagrażające. Na przykład możemy zapytać o ulubiony przedmiot w szkole, o ilość lekcji, które jeszcze zostały do końca dnia, o to, czy ma zwierzę w domu. W części właściwej rozmowy omawia się już te najważniejsze kwestie. Wtedy realizujemy cel naszej rozmowy. Często bywają to emocjonujące treści, wzbudzające bardzo silne i trudne przeżycia. Dlatego tak ważny jest czas na zamknięcie tej rozmowy, na to, żeby wszystkie trudne emocje, wszystkie kwestie wybrzmiały. W momencie zakończenia rozmowy należy podejmować podobnie tematy ogólne, bezpieczne, często przyjemne, dać po prostu uczniowi czas na to, by się zrelaksował, żeby w stanie pobudzenia emocjonalnego nie wychodził na szkolny korytarz. Pod koniec rozmowy musimy się też upewnić, że uczeń rozumie, jak dalej będzie wyglądać sytuacja, jakie kroki zostaną podjęte. Jest to po prostu czas na jego ostatnie pytania, dopytanie się, doprecyzowanie sytuacji. Pod koniec musimy też zapewnić o gotowości do rozmowy, gdy uczeń będzie tego potrzebować. Często w trudnej rozmowie z uczniem znajdującym się w sytuacji kryzysowej nie wiemy, co powiedzieć, jak skomentować to, o czym uczeń nam komunikuje. W pierwszej pomocy emocjonalnej ważne jest wsparcie, obecność, gotowość wysłuchania i podjęcie dalszych kroków. Nauczyciel nie musi być ekspertem. Nie ma nic złego w tym, że nie dając rady sam, poprosi o pomoc szkolnego psychologa czy pedagoga. Jednak warto mieć ogólną wiedzę na temat tego, czego nie mówić w trudnej rozmowie i jakimi komentarzami się powstrzymać, nawet gdy działamy pod wpływem silniejszych emocji. Wszelkie komentarze typu uspokój się, nie denerwuj się, wszystko będzie dobrze, weź się w garść, dlaczego dopiero teraz mi o tym mówisz, mogą sprawić, że uczeń wycofa się w rozmowie i zamknie nam możliwość jej kontynuowania. Zamiast tego doceńmy, że zechciał porozmawiać, nazwijmy i znormalizujmy silne emocje, które towarzyszą uczniowi. Cieszę się, że możemy porozmawiać, zależało mi na tym. To, że płaczesz, jest zupełnie normalne w tak trudnej sytuacji. Dobrze, że przyszedłeś mi o tym powiedzieć. Na pewno nie było ci łatwo.
Będę Cię wspierać, zawsze możemy porozmawiać. To nie Twoja wina. Ważne jest, żeby nie narzucać uczniowi arbitralnego rozwiązania trudnej sytuacji. Pamiętajmy, że to on tak naprawdę jest najlepszym ekspertem od swojego problemu i od emocji, które czuje. Zadajmy pytania, które nam dadzą wiedzę na temat zasobów ucznia i możliwości podjęcia kolejnych działań, a jemu samemu uświadomią jego sprawczość. Odwołujmy się do jego mocnych stron, zamiast koncentrować się na deficytach. Warto też pytać o tak zwane wyjątki, czyli sytuacje, kiedy uczeń nie miał problemów. Przypomnij mu to, że nie zawsze było źle i może zmotywować do działania i współpracy. Zadajmy pytania typu: kto do tej pory najbardziej wspierał Cię w trudnościach? Co do tej pory pomagało Ci najbardziej, kiedy przychodziły trudne momenty? Gdybyś miał pomóc przyjacielowi z takim problemem, jakiej rady byś mu udzielił? Jak chciałbyś, żeby mama, tata, kolega podszedł do tej sprawy? Z kim powinnam porozmawiać najpierw? Z mamą czy z tatą? Z kim się lepiej dogadujesz? Czy chcesz uczestniczyć w rozmowie? Chcesz o problemie powiedzieć sam, czy mam mówić w Twoim imieniu? Pomyślmy, zastanówmy się, co powiemy. Zanim udzielimy wskazówki, przedstawimy jakiś pomysł, zapytajmy ucznia, czy chce tego wysłuchać. Możemy zapytać pośrednio, na przykład: być może nie będzie to idealne rozwiązanie dla Ciebie, ale mogę powiedzieć Ci, jak inni poradzili sobie w podobnej sytuacji. Albo mam pewien pomysł, ale Ty zdecyduj, czy zechcesz go wysłuchać i czy on Ci odpowiada. W sytuacjach wymagających wdrożenia konkretnych działań ze strony szkoły, działań proceduralnych, również musimy o tym poinformować ucznia. Musi wiedzieć, co konkretnie nastąpi dalej w jego sytuacji. Zapewnijmy też swoją dostępność na bieżąco, gdyby chciał o coś zapytać, porozmawiać. Ostatni krok pierwszej pomocy emocjonalnej, czyli jednocześnie schematu wstępnej interwencji nauczyciela w sytuacji kryzysowej ucznia, to działanie, czyli nasza aktywność w sprawie dotyczącej ucznia. Często działanie będzie odnosić się do procedur, które istnieją w szkole na wypadek konkretnej sytuacji, czyli poinformowanie psychologa, pedagoga, dyrektora, słowem osób kompetentnych w konkretnych obszarach. Z pewnością też czeka nas rozmowa z rodzicami. W naszych działaniach musimy pamiętać o wyposażeniu ucznia, rodziców, ale też innych podopiecznych, na których sytuacja kryzysowa kolegi z pewnością w konkretny sposób oddziałuje, w kontakty, adresy, gdzie można uzyskać pomoc. Czasem anonimowa rozmowa ze specjalistą interwencji kryzysowej może być początkiem działań prowadzących do rozwiązania problemu.
Podsumowując dzisiejsze spotkanie, przypomnijmy, co nauczyciel może, czy też powinien zrobić, by wesprzeć ucznia w sytuacji trudnej czy kryzysowej. Krok pierwszy. Zauważ i zaobserwuj nagłą zmianę zachowania ucznia. Dowiedz się, czy jest to chwilowa niedyspozycja spowodowana nieszkodliwymi czynnikami jak zmęczenie, drobne niepowodzenie, czy po prostu wynika z czynników rozwojowych. Jeżeli zmiana zachowania niepokoi natomiast, działaj. Podejdź do ucznia i zainicjuj rozmowę. To działa jak rozproszenie osamotnienia. Następnie przeprowadź tę rozmowę, w której jednocześnie oszacujesz problem i ocenisz bezpieczeństwo ucznia na podstawie prezentowanych przez niego emocji oraz wypowiadanych treści. Wspieraj, normalizuj emocje, mów konkretnie, jasno, przedyskutuj dalsze kroki, poinformuj o działaniach, które muszą być podjęte w danej sytuacji. Okaż gotowość do dalszych rozmów i kontaktu, kiedy będzie to potrzebne dla ucznia. Krok czwarty to już działanie, czyli podejmowanie czynności, jakie wymagane są w konkretnej sytuacji, czy też uregulowane szkolną procedurą. Tu powinniśmy wyposażyć ucznia i jego rodziców w kontakty i adresy, gdzie mogą uzyskać pomoc. Powinniśmy też zmobilizować rodziców do zgłoszenia się z dzieckiem do specjalisty. A zgłosić dyrektorowi powinniśmy fakt, jeżeli rodzice uchylają się od wsparcia swojego dziecka pomocą specjalistyczną w sytuacji kryzysowej. Życzę Państwu siły i wiary w trudnych czasach i pamiętajmy, że szybka interwencja w postaci wsparcia emocjonalno-społecznego pomoże ograniczyć bezpośrednie skutki kryzysu i jego negatywne następstwa. Nauczyciel to nie interwent kryzysowy, to nie psycholog, to nie terapeuta, ale jest na pierwszej linii frontu, spędza z uczniami dużo czasu, zna ich i jako pierwszy ma możliwość zauważyć niepokojące objawy problemu. Dlatego też szkoła i nauczyciele mają ogromną szansę zrobić ten pierwszy, najważniejszy, inicjujący działania interwencyjne i naprawcze krok wobec ucznia w sytuacji kryzysowej.